Cześć! Oto czwarta część mojej serii o opowiadaniach Roberta E. Howarda poświęconych Conanowi Cymeryjczykowi. Tym razem postanowiłem wziąć na warsztat opowiadanie Czarny Kolos, The Black Colossus. Przyznam, że tytuł jest trochę dziwny i moim zdaniem jakoś niezbyt dobrze oddaje tematykę opowiadania, ale o tym za chwilę. Opowiadanie ukazało się drukiem w czerwcu 1933 roku, a więc jak widzimy, Howard zrobił sobie ciut przerwę między kolejnymi opowiadaniami. Poprzednie trzy były pisane wyraźnie szybciej, tutaj jednak chyba trochę potrzebował odpoczynku. Ale trzeba przyznać, że nie trwało to długo. Opowiadanie zaczyna się dosyć nietypowo, ponieważ nie z perspektywy Conana. Potrzeba sporo czasu, żeby Conan pojawił się tutaj na kartach powieści. Całość zaczyna się od tego, że złodziej Shevatas odnajduje prastary grobowiec należący do czarodzieja Turga Kotana. Ów grobowiec ma już ponad 3000 lat i wielu próbowało go okraść, jednak nikomu się to nie udało. Shevatas ma opinię jednego z najlepszych złodziei, w związku z czym udaje mu się dostać do środka, jednakże to, co znajduje w środku, okazuje się zbyt potężne nawet jak na niego i przypadkowo, nieświadom budzi pradawne zło. Krótko potem w tamtejszych stronach pojawia się tak zwany Nathok. Ów Nathok jest, trudno powiedzieć, prorokiem, kapłanem, czarodziejem, wokół którego gromadzą się armie nomadów. Armie te zagrażają sąsiednim państwom, Stygii, ale przede wszystkim małemu królestwu Korai. Jego władca dostał się niedawno do niewoli sąsiadów i na tronie zasiada teraz jego siostra Jasmela. Jasmela, jakby tego było mało, jest we snach napastowana przez ducha Nathoka, który zapowiada, że już wkrótce ją weźmie do niewoli i uczyni swoją nałożnicą. Zdesperowana księżniczka szuka pomocy w religii, jednak nie widząc sensu w dalszych modlitwach do Isztar, które nic nie przynoszą, zwraca się ku częściowo już zapomnianemu przez mieszkańców Korai bóstwu Mitra. Modląc się przed jego ołtarzem, <clears throat> otrzymuje radę, aby wyszła z zamku i powierzyła władzę nad swoją armią pierwszemu mężczyźnie, którego napotka. Zdesperowana, nie mając wielkiego wyboru, postanawia tak uczynić, zaś owym mężczyzną okazuje się jeden z dowódców najemników, czyli nasz znany i lubiany Conan.
Jasmela postanawia spełnić to, co sugerowało bóstwo i zaprasza Conana do zamku, po czym ogłasza go dowódcą armii. Miejscowi notable wcale nie są z tego szczególnie zachwyceni, aczkolwiek mamy tutaj bardzo ważną scenę, podczas której Conan zostaje przebrany w zbroję dowódcy i jeden z owych notabli zauważa, że Conan wygląda jak prawdziwy władca. Te słowa, jak się dowiadujemy, zapadają Conanowi w pamięć i wiele lat później okazują się prorocze. O czym czytelnicy już zresztą wiedzą dzięki takim opowiadaniom jak Feniks na mieczu czy Szkarłatna Cytadela. Później armia Koraju pod dowództwem Conana wyrusza na bitwę, by stawić czoła hordom Nadhoka. Mamy tutaj bardzo długą, barwnie opisaną bitwę, która można powiedzieć stanowi clue całej historii. Zaś w finale dostajemy króciutkie starcie Conana z samym Nadhokiem, które szybko się kończy. Zaś potem dostajemy jeszcze wyraźną aluzję, że Conan i Jasmela zostali kochankami. Tak kończy się ta historia. Jest ona dosyć krótka, zwięzła i trzeba przyznać wyraźnie bardziej skondensowana niż poprzednie, co widać zwłaszcza w zakończeniu, które zresztą jest jego chyba najsłabszą stroną całej tej opowieści. Początek jest bowiem fajnie wprowadzony z klimatem. Potem mamy rzeczywiście epicką bitwę, która chyba tak naprawdę była głównym powodem, dla której Howard pisał to opowiadanie, ponieważ poświęcił jej najwięcej miejsca. Zaś finałowe starcie jest rozegrane tak szybko, jak chyba w żadnym innym z opowiadań o Conanie. Nadhok zostaje pokonany błyskawicznie, w sposób, powiedziałbym, nawet dosyć lamerski. Ważniejsza tak naprawdę od tego, że Conan zabił Nadhoka, jest to, że przespał się z Jasmelą. Co zresztą nie zostało przez samego Howarda nigdy wykorzystane, ale jeden z jego następców to tak zrobił. Mianowicie Leonard Carpenter w swojej powieści Conan the Great wprowadził dziecko Conana i Jasmeli, które później zostało królem Koth. Opowiadanie to nie należy do tych najbardziej znanych i najbardziej pomnikowych opowiadań o Conanie. Jak wspomniałem, jest ono dosyć krótkie, zwięzłe. Przedstawia nam Conana już trochę starszego od tego, którego mieliśmy okazję poznać w Wieży Słonia. Jest to człowiek dorosły, weteran wielu bitew, który chociaż jest tak naprawdę tylko jednym z dowódców najemników, kiedy zostaje postawiony na czele armii, okazuje się już w pełni kompetentnym oficerem, dowódcą, potrafiącym przewidzieć ruchy przeciwnika, ocenić jego strategię i samemu wypracować skuteczne przeciwdziałanie. Zdecydowanie nie jest to już ten Conan, którego poznaliśmy w Wieży Słonia, który jest ciągle nieco naiwny, niepewny i tak dalej. To już jest Conan bliższy Conanowi z pierwszych dwóch opowiadań, czyli tych, w których Conan jest królem. Charakterystyczna jest także w tym opowiadaniu boska interwencja.
Mitra, zwiastując to, że Conan miałby zostać dowódcą armii Korai, wyraźnie sugeruje, że w przyszłości Conan zostanie kimś wielkim. Chociaż sam Conan tak naprawdę nigdy w swoich opowiadaniach nie był kimś szczególnie religijnym. Conan przyznaje, że jedyną rzeczą, jaką się boi, jest tak naprawdę przekleństwo bogów, ale jeżeli chodzi o samych bogów, to traktuje ich z rezerwą. Nawet kiedy zwraca się do Kroma, wie, że Krom mu nie odpowie. Jest to bardziej takie dodanie sobie odwagi zwrotem do Boga, natomiast Conan nigdy nie był w swoich historiach przedstawiony jako osoba szczególnie religijna. Opowiadanie to doczekało się czterech adaptacji komiksowych, wydanych w 74, 77, 2008 i 2009. Jego podstawy właściwie zostały potem wykorzystane w powieści Howarda, będącej jego opus magnum, czyli Godzinie Smoka. Można powiedzieć, że jest to druga z historii, które tworząc Howard już zakładał, że w przyszłości być może wykorzysta jako większą całość. Tak samo jak mieliśmy choćby w Szkarłatnej Cytadeli, której całe wątki zostały potem lekko przerobione i wykorzystane w Godzinie Smoka. Opowiadanie to kończy się, można powiedzieć, tak trochę otwarcie. Nie ma takiego finału jednoznacznego, który by sugerował, co się stanie dalej, co jest też typowe dla opowiadań Howarda, który mimo że pisał o historii o Conanie, to tak naprawdę nie starał się, żeby między tymi jego opowiadaniami była jakaś ciągłość. Pisał je luźno. Dlatego też jeżeli nawet pojawiają się w jednych odniesienia do drugich, to zdarzają się one raczej rzadko i to nie jest tak, że pisząc tę historię, te wszystkie historie, Howard myślał o całym złożonym uniwersum, którym wszystko musiałoby być ze sobą ściśle połączone. Można powiedzieć, że to stanowi pewną słabość całych opowiadań o Conanie, ale z drugiej strony trzeba pamiętać, że to jednak są lata 30., czasy, w których mało kto w ogóle myślał o jakichkolwiek uniwersach, więc Howard, tworząc to swoje konanowe uniwersum, i tak wyraźnie wyprzedzał epokę i innych kolegów po fachu. Jeżeli więc chodzi o Czarnego Kolosa, jak powiedziałem, sam tytuł jest taki nie do końca prawdziwy, ponieważ sugeruje jakieś epickie starcie Conana z jakimś wielkoludem o czarnej barwie, czy też wykonanym z czarnego materiału. Niczego takiego tutaj za bardzo nie znajdziemy. Właściwie to tak naprawdę jest to jedno z tych opowiadań, gdzie Conan sam nie toczy jakiegoś szczególnie epickiego pojedynku, co być może wyróżnia Czarnego Kolosa spośród wielu innych opowiadań. Niemniej jest już ciekawe choćby z racji opisanej przeze mnie sceny bitwy, w której Conan jest w pierwszej kolejności dowódcą, a dopiero potem, acz też wojownikiem. I już choćby dla niej warto to opowiadanie przeczytać.